Dzień dobry, witam w mojej nowoczesnej salce ćwiczeń. Dzisiaj kolejne zajęcia z cyklu Zdrowy Kręgosłup. Już drugie. Dzisiaj raczej poćwiczymy sobie w pozycji stojącej. Będziemy się starali odejść od tej naszej pozycji siedzącej, w której najpewniej wszyscy w większości czasu przebywamy. Także wstajemy do góry. Nogi mniej więcej na szerokości bioder póki co. I zaczniemy sobie od głębokiego wdechu i spokojny wydech. Jeszcze raz wdech i wdech. I ostatni raz wdech. Zostaw ręce u góry. Wyprostuj. Wydłuż kręgosłup. Oddal barki od obojczyków. Wróć z powrotem. I delikatnie to samo do boku. Hop. Wróć. I w drugą stronę. Jeszcze raz sobie powtórzymy tę sekwencję. Hop, w bok. Wróć. I jeszcze raz w tę stronę. Ok. I na wydechu spokojnie opuszczamy ręce. Kolejne ćwiczenie, tym razem ręce za plecami i możemy się chwycić albo za nasze przedramiona, jeśli komuś wygodnie, można za łokcie. I teraz co robimy? Staramy się oddalić nasze przedramiona, nasze ramiona od pleców do tyłu. Pamiętajcie, żeby nie pochylać się mocno do przodu, nie robić przeprostu, napnij pośladki i dopiero wtedy postaraj się oddalić ramiona. Chwilę zostań, wróć i jeszcze raz postaraj się oddalić ręce. Nisko barki, ściągnij łopatki. Okay. I jeszcze raz przyjmij postawę, nogi szerokość bioder, ściągnij te łopatki, barki w dół, wdech i spokojny wydech. Okay. Nadal staramy się być mniej więcej na szerokości bioder, ewentualnie ciut szerzej. Ręce splatamy za plecami i będziemy powoli schodzić w dół, ale pamiętamy, żeby nasze plecy starały się być w miarę proste, nie zaokrąglamy, a biodra kierujemy do tyłu. Jeśli już mocno czujemy rozciąganie po tylnej stronie nóg, możemy się zatrzymać w tej pozycji. Napięcie mięśni brzucha również może nam pomóc ustabilizować tę pozycję.
Opuść ręce, spójrz przed siebie, wysuń ręce do przodu. Hop. Wróć, jeśli chcesz, możesz chwilę odpocząć. Nogi w kolanach mogą być delikatnie ugięte, ale jeśli ktoś jest w stanie, można je wyprostować. I teraz ręce do boku i odwróć na zewnątrz. Hop. I jeszcze raz do przodu, w dół i jeszcze raz na bok. Hop, odwróć. I powoli prostujemy naszą pozycję. Teraz zejdziemy w dół w trochę inny sposób. Będziemy zaokrąglać powoli nasz kręgosłup kręg po kręgu. Nogi szerokość bioder i powoli schodzimy w dół. Hop, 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 hop. Spleć ręce za nogami, chwyć się za dłonie i postaraj się nogami przepchnąć ręce do tyłu. Wyprostuj nogi. Zostań jeszcze chwilkę. Opuść ręce i spokojnie. Kręg po kręgu do góry. Szybki wdech i spokojny wydech. Ok? Przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Nieco inna struktura będzie zaangażowana. Prawa noga, przepraszam, za lewą nogę. Można ją położyć nieco na grzbiecie stopy. Jeśli prawa noga jest po lewej stronie, to prawą ręką sięgamy na drugą stronę. Ważna rzecz, nie otwieramy miednicy w tę stronę. Cały czas jest skierowana prosto. Zostańmy tutaj chwilę. Można sobie pomóc drugą ręką. Hop. Wyprostuj się. I teraz powoli w dół, tak jak poprzednio schodziliśmy o prostych plecach. Ciach. Góra. I teraz zejście poprzez zaokrąglone plecy. Ok. I identycznie zrobimy sobie na drugą stronę. Także lewa noga za prawą. Pamiętamy, żeby miednicę tu skierować. Hop. I powoli rozciągamy taką strukturę, która lubi być przykurczona, szczególnie w pozycji siedzącej. Mięsień czworoboczny lędźwi dla uproszczenia rozpościera się od naszego talerza biodrowego aż do 12 żebra. Staramy się go trochę wydłużyć. Hop. Możesz pomóc drugą ręką.
Ciach. Zejdziemy sobie o prostych plecach. Biodra do tyłu. Proste plecy, ściągnij łopatki. Hop, powoli do góry. I to samo przez zaokrąglone plecy. Tutaj w tym ćwiczeniu cały czas możemy pamiętać, w przeciwieństwie do mnie, żeby przytrzymać ten brzeg stopy na macie. Wtedy ten efekt rozciągania będzie jeszcze lepszy. Ok? Kolejne ćwiczenie. Zaczniemy sobie może od lewej nogi. Podciągamy kolano tu, do klatki piersiowej, do brzucha. Trochę równowagi. Zostań chwilę. Jak najmocniej przyciągnij. Nie odchylaj się do tyłu. Znowu prosta pozycja. Przechwyć nogę. Znowu na jednej nodze. Jeśli ktoś ma problem, można być blisko ściany. Oprzeć się, będzie delikatnie łatwiej. Hop. Przyciągnij piętę do pośladka. Można opuścić nogę, żeby ponownie przyciągnąć do klatki piersiowej. Znowu można opuścić. I ostatni raz do tyłu. Jeśli ktoś już czuje trudność na tym poziomie, niech zostanie w swojej pozycji. Jeśli ktoś czuje, że może pójść dalej, możemy się przechylić do przodu, delikatnie ugiąć nogę w kolanie. Już potrzebna lepsza zdolność równowagi. Przechylamy się do przodu i jeszcze możemy sobie to utrudnić poprzez wyciągnięcie ręki do przodu. Okay. I to samo w drugą stronę. Tym razem prawa noga do klatki piersiowej. Chwilkę zostań. Palce stóp skieruj na siebie. Przechwyć nogę. Jeszcze raz do siebie. Mocno przyciągnij nogę. I ostatni raz do tyłu. I teraz możemy spróbować w wersji trudniejszej. Stabilizuj nogą. Napnij mięśnie brzucha. Spójrz w jeden punkt. Hop. Spróbuj jedną rękę skierować do przodu.
Wróć powoli. Ok, mamy ostatnie ćwiczenie, tak myślę, więc niestety nie zdążymy dzisiaj. Wyjątkowo staniemy nieco szerzej niż szerokość bioder. Zaczniemy sobie w lewą stronę, także lewa noga skierowana do boku, prawa stopa trochę do tyłu się przesunę, również lekko do boku i ważne co? Biodra nie kierujemy w bok, tylko cały czas są skierowane do przodu. I schodzimy powoli w dół. Staramy się, aby kolano nie wyprzedzało linii stóp, jak najniżej miednicą. Chwilę zostań w tej pozycji. Wróć i ponownie w dół. Pamiętaj o kolcach biodrowych skierowanych do przodu w jednej linii. Hop. Już nie będę robił na drugą stronę, mamy mało czasu. Pokażę jeszcze wersję, jak można trochę utrudnić to zadanie. Schodzimy ponownie w dół. Można się podeprzeć łokciem w tej pozycji. Biodra cały czas w ten sposób. I w dół otwieramy naszą pozycję. Spójrz za dłonią do góry. Proste plecy w jednej linii. Nie przechylaj się do przodu. Staraj się jak najmocniej otworzyć. Wytrzymaj chwilę. Później będzie można zmienić na drugą stronę. I ostatnia pozycja już obiecuję na dzisiaj. Najtrudniejsza jako zadanie domowe. Praktycznie to samo, nieco trudniej. Do boku, do boku, szeroko, nogi, biodra. I teraz przechylamy się w tę stronę, schodzimy dłonią po piszczeli w kierunku kostki stawu skokowego. Znowu płasko. Otwórz pozycję. Staraj się stworzyć jedną linię w swoim ciele, wyłącznie w projekcji bocznej. I w tej pozycji Was zostawiam. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach. Tak jak mówiłem, śmiało możecie dołożyć ilość powtórzeń, a szczególnie w tej ostatniej pozycji się postarać zostać trochę dłużej, przećwiczyć łatwiejsze wersje, a na sam koniec przejść do tej najtrudniejszej. Do widzenia.